Przeszło! <laughs> To nie jest, o kurde, to nie jest clickbait. To jest najtrudniejszy golf świata. Idziemy zanieść dołek na wyspę. Próbuję od słupka. Jest. Jest! O, spokojnie,
Myślisz, że trafimy?
Czas ziemi? Nie, to jest chore, ludzie, chore. Witam, z tej strony Kuba z kanału PNTCMZ Football. I na tym filmie zrobimy coś naprawdę niesamowitego. Wiem, że czekaliście na tego typu odcinki, więc tym razem się przygotowaliśmy i zrobimy golfa w wydaniu piłkarskim. Razem z Soccer Mike'iem. Na tym filmie będziemy mieli trzy różne poziomy, trzy różne plansze. Pierwsza będzie oczywiście najprostsza, musimy trafić piłką do bramki, czyli jakby do tego dołka takiego przysłowiowego z golfa. No i kto pierwszy trafi, kto wykona mniej uderzeń, wygrywa. I mamy trzy takie różne plansze. A druga jest taka, że musimy przekopać most, a trzecia to już jest tak niemożliwa, że to musicie zobaczyć albo widzieliście przed intrem, ponieważ trafiamy sobie piłką do wyspy na środku rzeki. I później będziemy musieli w ogóle wchodzić do tej rzeki, żeby tą bramkę tam położyć. <laughs> Także to jest w ogóle niemożliwe. Ale myślę, że nie będziemy przedłużali. Oczywiście zapraszam do sklepu 11teamsports.pl, gdzie możecie zakupić najlepsze rzeczy piłkarskie w najlepszych cenach. I oczywiście muszę jeszcze powiedzieć o kursiku piłkarskim pntcmz.pl, dzięki któremu już wiele osób znacząco poprawiło swoje umiejętności piłkarskie. Także zobaczcie, jest taka płyteczka, na niej macie ponad 25 dni treningowych, także polecam i zaczynamy odcinek. Więc tak, tutaj mamy metę, tu jest bramka i żeby nie było zbyt łatwo, nie możemy trafić piłką bezpośrednio tutaj, żeby ona sobie zjechała tu, tylko najpierw piłkę musimy tak uderzyć, żeby zatrzymała się w tym miejscu u góry i dopiero z góry sobie ładnie kopnąć piłkę, żeby zjechała do celu. Dobra, także zaczynamy. Ogólnie to piłka może nam również wpaść do rzeki tutaj, bo obok jest, nawet nie pokazaliśmy. Ogólnie to na szybko, zasady są takie. Jeżeli kopniemy piłkę, to musimy czekać na przeciwnika i jeżeli on również kopnie piłkę, stajemy znowu przy naszych pozycjach, uderzamy kolejne uderzenie i kto zgromadzi mniej uderzeń, trafiając ostatecznie do tego dołka przysłowiowego, czyli do bramki, wygrywa. W momencie, kiedy mamy problem, żeby gdzieś tam podbić piłkę czy coś, to możemy raz jakby koło ratunkowe wykorzystać, gdzie możemy sobie podbić piłkę do góry i z żonglerki wykopać. Po drugim uderzeniu, dawaj no.
A i ciężko z nim będzie, ciężko. Dobra, teraz ja. Ale jest kurde ślisko w tych halówkach. Dobra, chodźmy dalej.
Zobaczcie, skąd muszę trafić. Z takiej trawy mniej więcej tam. To będzie naprawdę ciężkie. A Kuba jest tam, także damy może radę. Zobaczymy.
Ludzie, no przecież z takiej trawy tego się kopać nie da. Dobra, idziemy dalej. Chodź. Musimy już kończyć tą trasę i przechodzić do jakiejś fajniejszej, bo ta jest zbyt nudna. Dobra, teraz ja. Tego nie idzie kopnąć, naprawdę, bo taka jest trawa. Muszę jakby włożyć tą stopę pod piłkę, czekaj, próbuję. A niepotrzebnie mu to zdradzałem, no. Ajajaj. A, dobra, chodź, chodź. Aj. Prawie. Dawaj ty teraz. A.
A, za słabo.
Dobra, teraz ja ogólnie wykorzystuję podbicie i zagranie do góry, bo nie ma szans inaczej tego zrobić.
Teraz to podbicie do góry.
A.
Padła? Padła?
Próbuję od słupka. Jest. Jest! Jest, nagraj tutaj. Udało mi się wygrać pierwszą rundę na pierwszej, najprostszej planszy, ale było ciężko, nie?
Było ciężko.
Ale...
Gratulacje.
Dzięki. Ale teraz, ludzie, przenosimy się do całkiem innego miejsca i będziemy przekopywać cały most piłką. Dobra, lecimy.
To będzie coś.
Mamy kolejną planszę. Musimy cały ten most przez całą długość przekopać. Następnie piłkę nie możemy kopnąć w prawo, tylko musimy ją kopnąć w lewo, żeby zjechała sobie tak fajnie w dół. Następnie nad mostem i żeby wpadła do bramki.
I dobra.
To będzie ciężkie. Dobra, nie wiem, czy to mam lekko, czy mocno. Dobra, to dawaj kop też i idziemy tam. Ajajaj. No zobaczcie, gdzie mu piłka doleci. I trafię ci w piłkę! A nie, dobra. Tym razem chyba przegram, bo masz dużo większą przewagę. Powiedziałbym, że o jedno podanie do przodu jest. Chociaż nie, będzie miał ciężej teraz. I patrzcie na to, ludzie, teraz jeżeli nie trafimy w te rzeczy, które tam położyliśmy, to piłka nam spada w dół, a jak spadnie, to musimy cofnąć z powrotem na miejsce, z którego kopaliśmy. Czy kto teraz pierwszy? Ty chyba teraz byłeś kolejny tak.
Tak.
Ale wykombinował! Ale spadła.
A. Nie!
Chociaż nie! Jest! Jest! No.
A w sumie mogę wykorzystać podbicie?
No możesz w sumie.
Okej, to wykorzystuję podbicie.
Nie!
To do zobaczenia.
<laughs> Dobra, to teraz ja. Ludzie, teraz to dopiero będą jaja. Musimy ten most przekopać.
No ja wykorzystałem już podbicie, także mam podwójnie trudniej.
No. To trafi, no nie! Ej, jakby to trafił za pierwszym razem do tej bramki.
Prawie.
Jedzie auto. Wykorzystuję podbicie. Przeszło. <laughs> Ajajaj, ale emocje będą teraz. Dobra, cio. Dobra, dawaj. Także ludzie, mam teraz dużo większe szanse. Dawaj.
To zobaczymy.
No to ja sobie zrobię rabonę, no bo co będę się. Ja pierniczę.
I to ja może piętą. Dziękuję.
Ej, ale zauważyliście, że ja zawsze, jak mam coś najważniejszego, to ja zawsze próbuję jakieś rabony robić?
No to przechodźmy tam.
Bo ja chciałem efektownie wygrać. To, co my zrobimy w tym momencie, to już przechodzi ludzkie pojęcie. Zanosimy piłkę na tamtą wysepkę. Znaczy bramkę, bramkę. <laughs> No ludzie, to nie jest, o kurde, to nie jest clickbait. To jest najtrudniejszy golf świata. Idziemy zanieść dołek na wyspę. Nie, no to jest niemożliwe, co ja robię. O! Ej, nie powtarzajcie tego w domu, bo ja nie wiem, czy tak można ogólnie. Czy tam nie ma jakiejś przepaści, czy ja tam się gdzieś nie zapadnę. Ale to już jest ta przepaść taka. Ale boję się, że nie wyjdę stamtąd w ogóle. Nie dobra, <laughs> nie dam rady. Za to wejdźcie sobie na kanał Soccer Mike'a i oglądajcie nasz kolejny filmik, bo ja się boję tam wejść, nie ma szans.
Jak Kubie się nie udało, to ja spróbuję.
Ale ja zrobię tak, że jak on przejdzie, to ja później też przejdę. Tam zatrzymałem, tam się zatrzymałem.
No spoko. O!
Nie znosisz tam mocno?
Trochę. Przemaga trochę but, ale...
O kurde. Mniej chyba tej wody.
Tak się wydaje, ale nurt jest duży na środku i...
Nie, no, nie, no, nie, nie. Nie, dobra, nie, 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 chyba nie da rady. Jest jakieś przysłowie z tym trafiasz albo nie trafiasz? <laughs> Dlatego, że jak nie trafimy, no to jest po piłce. Ostatnia konkurencja. Robimy tak, że jak jedna osoba trafi, a druga nie, to ta przegrana musi wskoczyć do wody.
Skakuję do wody.
<laughs> Ale i tak nikt nie trafi. Dobra. Nie, to jest chore, ludzie, chore. O nie!
W ogóle co to było? Nie. To teraz ty spróbuj jakoś.
Nierealne.
No, jeszcze wiatr jest.
Mnie ogólnie tak presja zjadła, że ja tam nawet nie dokopałem.
Zobaczymy, jak mi pójdzie.
Mam jeszcze jedną piłkę z auta, ale tracić trzy piłki to kurde. O, ho, ho! Ej, dokładnie tak samo druga piłka stracona. Czy ja to już próbuję wykopać teraz.
Idealnie.
Czas na karę, wbiegamy dalej. Dobra, pierniczę. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I wbijajcie do mnie na kanał na nowy odcinek w sobotę razem z Kubą.
Dokładnie. Oczywiście chciałbym was zaprosić do wzięcia udziału w tym obozie, w którym ja również wezmę udział. Jest to agencja menadżerska, która mnie również zaangażowała w testy piłkarskie, do których wylatuję już za tydzień do West Bromwich Albion, także dla mnie będzie niesamowita przygoda i polecam wziąć udział i spotkać się ze mną. Link macie oczywiście w opisie. Dobrze. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.